Przeszukaliśmy dom, w którym mieszkasz i znaleźliśmy kilka niepokojących śladów.
Jakich śladów? Rower?
Sara Krajewska. Dziewczyna, którą zabiłeś. Kojarzysz?
Ona nie żyje? Co ma mój rower do jej śmierci?
Właśnie go badamy i zaraz będziemy wiedzieć.
Ta Sara wyszła ode mnie jakoś nad ranem. Nie wiem dokładnie o której, jasno było. No i nigdy więcej jej potem nie widziałem. Ja znam tylko jej imię, nawet nie wiem, jak się nazywa.
To dlaczego kłamałeś, że byłeś sam? No dlaczego kłamałeś? No słucham.
Bo nie wyszedł nam seks, okej?
Co to znaczy nie wyszedł?
Jezu, stresowałem się, byłem pijany.
Mogę zobaczyć ten pasek?
O nie, nie, nie wrobicie mnie. Ona sama chciała, żebym ją pobił tym paskiem, a potem związał.
I zabił?
Nie!
Musimy zabezpieczyć ten pasek.
Proszę otworzyć usta.
Słyszałam, że mamy sprawcę.
Chyba tak.
Chyba.
No nie wiem, mam wątpliwości. On po prostu nie pasuje na mordercę. No.
No wiesz, może tylko sprawiać takie pozory.